No to lecimy, draft online. I może tym razem będzie lepiej. Ajajajajaj. Dobra, cztery trzy jeden dwa. Najlepsza formacja w FIFA szesnaście. Czy będzie ona O P w FIFA siedemnaście? Jest legenda! Jest legenda Gary Lineker. No to bierzemy legendę. Sprawdźmy, jak sobie poradzi pierwsza legenda. Wygląda, wygląda kozak. Jest dobry początek. Kolejna. Hmm. Perez, Gignac, to Giovinco chyba bym wybrał tak naprawdę. Giovinco ma cztery gwiazdki sztuczek, tak. To bierzemy Giovinco. Jest legenda. Jest Lineker. Czy będzie coś jeszcze ciekawego? Tutaj pod M L S można w sumie? Okej. Na razie jako tako nawet zgranie mamy. Tutaj weźmiemy sobie Thiago. Chociaż teraz się zastanawiam, czy nie lepszym wyborem byłby Alan. No ale teraz i tak jest Gabi. O, jest Sanchez, Renato Sanchez. No wezmę go, wezmę go, żeby sprawdzić, jak się nim gra. Kolejny wybór. Fernandez, Parejo, Xhaka. Xhaka, w ogóle strasznie wygląda ta karta. Kurde, no nie wiem. Taki zawodnik, dobra, osłabili go strasznie. Parejo na myśliwym, Fernandez. A, niech będzie Parejo, lubiłem nim grać. Jefferson, Rose, Schmelzer. Nie wiem, niech jest na razie Rose. Chociaż tutaj tak trochę bez pomysłu. Na środku obrony. Oho, ho, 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 oho, ho, ho, ho. No powiem wam, że <laughs> David Luiz. Wariacie. Ale bierzemy Godina oczywiście. Godin wydaje mi się, że tutaj będzie najlepszą opcją dla nas. Z drugim obrońcą będzie większy problem. Także bez znaczenia, kogo wybierzemy. Jak jest Paris Hilton na P O. Słabe, słabe wybory. Jak jest Santon. No i bramkarz. O Boże, srebrni bramkarze na początek. No idealnie. Idealnie. Metr dziewięćdziesiąt trzy, metr dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, bierzemy tego najwyższego oczywiście. Niech jest Gunok. Może tutaj na ławce będzie nieco lepiej. No i najlepszy wybór to zdecydowanie Begović. O, to jest Xbox One, to jest Xbox One. Siemanko, siemanko wszystkim, witam. Dobry wieczór, dobry wieczór. dziewięć dziewięć siedem, <laughs> tyle, tyle osób na live, witam wszystkich, siemanko. O, Blind na... Ale chociaż tutaj to powiem wam, że wybrałbym Smallinga. Smalling to chyba będzie najlepszy wybór i tak też zrobię. Dalej. Mario Gaspar niech będzie, chociaż Savic miałby zgranie, ale Smallinga już tutaj myślę pod Begovicia bardziej.
Okej. I teraz nie wiem, czy pójść trochę też w kierunku Ligi Angielskiej, czyli Fernandinho, czy jednak Bellarabi. Cztery gwiazdki sztuczek, trochę tempa, ale wezmę Fernandinho. Pokombinujemy coś takiego na razie. Zobaczymy. Jeszcze jakaś jedna fajna karta, żeby tutaj nam dropnęła i będę zadowolony. Ale... O, Bozian. Bierzemy. Co z nim można pokombinować? O, on ten Piazza dobrze się zapowiada. I właśnie też widzę, że ma niezłe staty ten Piazza, właśnie. O ten Piazza, no tak było trochę o nim głośno ostatnimi czasy, że się zapowiada na jakiegoś przekozaka. Tutaj ten napastnik wygląda ciekawie, może go będę wpuszczał w drugiej połowie. A niech będzie ten Adriano. Postawimy na niego. O, Promes, Konoplianka, Strzalkę, Nani. No Nani w sumie robił różnicę. Jak wszedł na boisko Nani, to byłem z niego zadowolony, więc niech jest ten Nani na razie. Tutaj mamy też Hesse. Jest Icardi. No ale Icardi co dwie gwiazdki sztuczek chyba. Niestety, niestety. Więc podziękujemy i weźmiemy Hesse. Dalej jest Walker, Cazorla, o, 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 jest Bale, ja pierdzielę. No i teraz jest dylemat ogromny. <laughs> No ale potrzebujemy dobrych zawodników. Niech będzie Bale, niech będzie Bale. Kolejny wybór Iñaki Williams. Chyba tak. Jest Neymar! Wow, no wreszcie coś się dzieje. Ja pikole, jest Neymar. No i teraz będziemy kombinowali dużo, bardzo dużo nawet. Bo już nie wiem, jest Ronaldo jeszcze! Co tu się wydarzyło teraz? Wow, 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 wow. Dobra, idę teraz ten skład jakoś ustawić i zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Okej, ostatecznie tak wygląda nasz składzik. Jest moc, jest Ronaldo, jest Neymar, jest legenda, Linekera i do tego Gareth Bale. Obrona całkiem niezła, bramkarz ok. Myślę, że może być spoko. I najlepsze ustawienie z szesnastki, czy okaże się dobre w siedemnastce? Przekonajmy się. Zobaczymy jeszcze jakiego coacha. siedem cztery, siedem siedem, osiemdziesiąt tu nawet mamy. Proszę bardzo. Dobra, no to bierzemy tego. Mamy osiemdziesiąt zgrania, osiemdziesiąt pięć ocena. Sprawdźmy, co z tego będzie. Ocena składu sto sześćdziesiąt pięć. I oto skład pierwszego rywala jest Suarez, jest Ronaldo. No i właściwie nic poza tym, ale ma dobrze, lepsze zgranie, to na pewno. A mam wrażenie, że to zgranie w tej Fifie będzie miało znaczenie większe niż to miało miejsce w poprzedniej edycji. Patrzcie, co się dzieje, od razu lecą z tematem, o Boże. Neymarito czaruje, Neymarito! Oj, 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 to mogło zakończyć się bramką. Ej, rzut rożny! No jak?
Uwaga, będzie pierwsza groźna akcja. Lineker, Lineker. Zatrzymanie i to jest Penajted! To jest Penajted, moi drodzy! Ale ja nie trenowałem karnych. I to będzie problem. Ja pierdzielę. Czy Penajted? Penajted wraca w wielkim stylu, tyle powiem. Początek FIFA od razu. Lineker, ależ tutaj swoim doświadczeniem zatrzymał zawodnika i teraz te karne, których... O, jest strzałka, dzięki Bogu. Czekajcie. Jest! jeden zero. Ale beka, że jest tak, że ta strzałka jest. To jest trochę bez sensu, ale okej. jeden do zera, moi drodzy, Penajted i gitara siema. Zobaczmy Cristiano Ronaldo. Teraz pięknie tam wychodzi Gareth Bale. Zobaczmy, to musi być bramka Bale. I dwa do zera. Bojan. Ładne przejście Bojana. Ronaldo i nic z tego. Co się działo w poprzedniej FIFA, no to zobacz, co tu się dzieje. Zobacz, co tu się dzieje. trzy do zera, Cristiano Ronaldo, gol, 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 gol. Ale fajnie się gra, kurde, fajnie. Jest, jest różnica przede wszystkim o te podania. To już od razu na samym starcie i tak się będziemy wkurzać, wiadomo, na jakieś tam sytuacje, kiksy, błędy gry i tak dalej, ale podania już sprawiają, że chce się grać w tę grę. Zobaczcie, jak to wszystko idzie. <laughs> Czemu ja to mówię w takim momencie? I tracę bramkę z tego. <laughs> Ale mamy trzy do jednego. No dobra. Ale podania są i tak o wiele lepsze. Nie narzekam, nie narzekam. Zobaczmy Bale. Zobaczymy, jak mocne podania wyglądają. Okej, całkiem nieźle. <laughs> cztery do jednego, bramka chyba dla Linekera. Czy to będzie gol samobójczy? Za momencik się przekonamy. siedemdziesiąta dziewiąta minuta. No i wydaje mi się, że to był jednak Lineker mimo wszystko. I tak, ta bramka została uznana dla Linekera. Więc legenda wpisuje się tutaj nam na konto. Okej, słuchajcie, wygrywamy pierwszy meczek. Ronaldo dziewięć pięć ocena, Lineker też całkiem nieźle zagrał. I powiem wam, że tutaj na pierwszy rzut oka zawodnicy z trzema gwiazdkami sztuczek może też będą się liczyli, że te czterogwiazdkowe, pięciogwiazdkowe nie będą miały aż takiego znaczenia. Tutaj wygrywamy cztery jeden, no i lecimy na mecz ćwierćfinałowy w tym drafcie. I zobaczmy skład kolejnego rywala, cztery trzy trzy, jest to Liga Angielska, wygląda całkiem nieźle. Fajny składzik. Walcott na napadzie. No zobaczymy, ciekawie, ciekawie to wygląda. Ronaldo, zobaczmy, ależ ta piłka tam idzie, Neymar! I to będzie pusta bramka! I nie wykorzystujemy tego i nasz przeciwnik robi rage quit. Zobaczmy, Parejo do Neymara. Neymar, tutaj ładnie próbuje Neymar. jeden do zera, ależ uderzył. dwudziesta szósta minuta, obejmujemy prowadzenie w ćwierćfinale. To było właśnie strzał finezyjny. To był strzał finezyjny. To znaczy, wiecie, to wprowadza pewną dramaturgię, ale no, załóżmy, że właśnie gramy z jakimś Januszem. Fauluje nam najlepszego zawodnika i przegrywamy, a teraz Ronaldo do Giovinco i dwa do zera. Okej, już jest lepiej, już jest lepiej. Teraz Giovinco, oj. I czy wejdzie? Słupek, nie. Plus dziesięć, Turbo Kozak.
Ronaldo, wow, bramkarz to wyciągnął, serio? A tego nie wyciągnął. Zobaczcie, co się dzieje. Właśnie a propos tego, o tym mówiłem. Oh. Że czasami bramkarze bronią takie rzeczy, których się nie da wyjąć. Natomiast tutaj, no lekka wpadka, nie uważacie? Chociaż też Ronaldo źle uderzył, ale to bramkarz powinien absolutnie wyciągnąć. No ale mamy trzy do zera. I się tym nie przejmujemy, bo to my prowadzimy. I właśnie teraz piłka na Iñakiego Williamsa. Iñaki Williams, ale powalczył. No pięknie, brawo Iñaki. Dopiero co go wpuściłem i strzela bramkę na cztery do zera. Zrobiłem taki eksperyment i dałem go za Giovinco. No i przepchnął się nieźle, to z kompanem. Zobaczmy, Iñaki Williams do Neymara. Ten do Ronaldo, Ronaldo. Broni bramkarz Iñaki Williams, o właśnie. To jest a propos tego, co też zauważyłem, że są te dobitki. To właśnie w tej pełnej wersji już widziałem prędzej. To jest dosyć wkurzające, bo ten bramkarz tak często odbija właśnie do naszego napastnika. No i tak też było w tym przypadku. pięć do zera prowadzimy i jesteśmy o krok od półfinału. Okej, Cristiano. Wow. I mamy sześć. Okej, słuchajcie, wygrywamy sześć do zera, także trochę taki meczyk faktycznie Borussia Dortmund, Legia Warszawa. No i też tym akcentem możemy śmiało udać się na mecz półfinałowy. cztery jeden, sześć zero. Zobaczymy, jak będzie w półfinale. Oto skład półfinalisty. Jest David Luiz na środku obrony z Piqué. Wygląda to ciekawie. Tyle powiem. Hart bez zgrania, ale ogólnie dziewięćdziesiąt trzy zgrania, ocena osiemdziesiąt cztery. Ronaldo, Marcelo. Marcelo, no cztery gwiazdki sztuczek ma. Ciekawe, jak sobie poradzi. Ronaldo. Ależ pięknie to rozegrał. No i przegrywamy zasłużenie, ale zachował zimną krew do końca gościu. Zobaczmy. O, piękna piłka na Ronaldo. Tutaj Luiz nie daje rady i Smalling na jeden do jednego. Zobaczcie, jak te rzuty rożne są naprawdę faworyzowane na rzecz atakującego. To, co się działo tutaj w powtórce, to masakra. Smalling <laughs> jakby się napił. Oj. David Luiz przegrał ważny pojedynek, no i Smalling tam doszedł do tego strzału. No nie wierzę w to, no nie... Aha, gdybym pada nie odłożył, to bym to odebrał i wybił. Ja pierdzielę, co to było teraz? Jaki rak. Jeju, panowie, fokus. <laughs> Nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Okej, przegrywamy dwa do jednego. Zabrakło trochę szczęścia. No dwa strzały, dwie bramki. No i niestety, ten drugi gol trochę boli, bo taki lekki wylew tam był, trzeba to powiedzieć otwarcie. No i zobaczymy, czy ten draft jako tako nam się zwróci.
Spójrzmy, spójrzmy, co tutaj nam ciekawego wypadnie. Duża złota paczka premium to jest ile? To jest, no właśnie, nie wiadomo, ile ta pierwsza paczka jest w sumie warta, no ale to około dwudziestu tysięcy, może e, lekko ponad dwadzieścia tysięcy jest warty. No i zobaczmy, pierwsza paczka, a w środku mamy Toprak? Nie. To będzie Balta. No Balta, no z Baltą to, to ja sobie mogę tylko kebaby sprzedawać i nic więcej. Tutaj damy ich już na Quixel. No i teraz ta teoretycznie lepsza paczka. siedem rzadkich kart. Może będzie coś wielkiego, zobaczmy. S P O Anglia. Henderson? Nie, Lallana. Lallana, tak jest, Lallana. No okej, czyli Paniol już tutaj skacze z radości, bo Lallana został trafiony. A poza tym, coś ciekawego? Poza tym jeszcze jest Fernando. I może coś w duplikacie będzie, a to sobie sprawdzimy zresztą. No nie. Balogun. Balogun, także tak to wygląda. Także bez, bez szału, bez szału, absolutnie. Także zawijam, panowie. Dobranoc.
Jarzyna miał urodziny, pojechałem na Młociny. Rano kac dopiero przyszedł, gdy mijałem Wawrzyszew.